Ruins it had left behind. A city of tomorrow overseen by computer intelligence, driven by advanced alien technology, and ruled by a dynasty of crime. What once was New City had blossomed into Neonopolis, City of Light.
Jeśli podoba Ci się to, co robię, zasubskrybuj kanał i zostaw lajka. To dla Ciebie chwila, a dla mnie ogromne wsparcie w tworzeniu kolejnych materiałów. Dzięki i miłego oglądania. Od zarania dziejów ludzkość zmagała się z drapieżnikami, ale żaden z nich nie był tak inteligentny, zabójczy i bezwzględny jak Yautja. To nie są tylko kosmiczni wojownicy, to rasa, dla której polowanie jest religią, dowodem siły i honoru, a Ziemia to dla nich nic innego jak poligon łowiecki, na który wracają od setek, jeśli nie tysięcy lat. Pierwsze ślady obecności predatorów można znaleźć już w czasach starożytnych. Istnieją teorie, że byli tu jeszcze przed powstaniem pierwszych cywilizacji. Legendy i hieroglify sugerują, że mogli mieć kontakt z Majami, Aztekami czy Egipcjanami. W filmie Aliens versus Predator widzimy, że ludzie czcili Yautja jak bogów i składali im ofiary, a w zamian otrzymywali części technologii. Ale to nie była równa wymiana. Predatorzy traktowali to jako test. Szkolili ludzi w budowie piramid i walce, ale tylko po to, by później urządzić polowania na ksenomorfy, które sami hodowali w podziemiach. W średniowieczu ich polowania były bardziej brutalne. Rycerze w ciężkich zbrojach byli idealnymi celami, uzbrojeni, waleczni, przekonani o własnej nieśmiertelności. Ale co może zrobić miecz przeciwko niewidzialnemu łowcy? Wyobraźcie sobie, rycerz samotnie wędrujący przez gęsty las, cichy szum liści, mgła snująca się między drzewami i nagle jeden ruch, jeden błysk ostrzy predatorów i po wszystkim. To była era, w której tylko nieliczni mogli zrozumieć, z czym mają do czynienia. Ale największe wyzwanie przyszło w dwudziestym wieku. Ludzie zaczęli rozwijać broń palną, taktykę wojenną i technologie, które mogły zagrozić Yautja. I to właśnie wtedy pojawił się pierwszy udokumentowany przypadek starcia. Wydarzenie z dżungli Ameryki Środkowej w osiemdziesiątym siódmym roku. Oddział komandosów Dutcha został zaatakowany przez jednego łowcę. To, co miało być zwykłą misją, szybko zmieniło się w polowanie. Predator używał kamuflażu, termowizji, wyczekiwał idealnej chwili, eliminując ludzi po kolei. Ale nie przewidział jednego, że człowiek może być równie sprytny. Dutch przechytrzył go, wykorzystując błoto do ukrycia swojej temperatury, a następnie skonstruował pułapki. To były pierwsze polowania, które Yautja przegrał. W latach dziewięćdziesiątych kolejny Predator pojawił się w Los Angeles, tym razem wybierając teren zurbanizowany. Tu nie było dżungli, był tylko beton i stal. Ale miasto miało własną dżunglę, wojny gangów, chaos i przemoc. Dla Predatora to było idealne środowisko. Widzieliśmy, jak testował swoje możliwości w nowych warunkach, atakując członków karteli i jednostki specjalne. Jego celem był detektyw Harrigan, który podobnie jak Dutch wykazał się sprytem i determinacją. Ostatecznie pokonał Yautja, zdobywając szacunek innych predatorów, którzy obdarowali go zabytkowym pistoletem jako dowód uznania.
Ale predatorzy nie tylko polowali na wojowników. W filmie Predator z dwa tysiące dziesiątego roku zobaczyliśmy, że niektóre klany Yautja eksperymentowały z polowaniami na nowym poziomie. Zamiast odwiedzać Ziemię, zaczęli porywać ludzi i przenosić ich na inną planetę, tworząc gigantyczny rezerwat łowiecki. To był czysty survival. Ludzie zostali wrzuceni na obce środowisko i zmuszeni do walki nie tylko z łowcami, ale i z innymi drapieżnikami. To pokazuje, że predatorzy cały czas udoskonalają swoje metody, testują różne strategie, zmieniają reguły gry. I wreszcie dochodzimy do czasów współczesnych. W ThePredator z dwa tysiące osiemnastego roku widzieliśmy, że Yautja zaczynają nie tylko polować, ale też eksperymentować genetycznie, pobierając D N A najsilniejszych przeciwników, łącząc je ze swoimi, by stać się jeszcze potężniejszymi. To sugeruje, że polowania nie są już tylko testem honoru. Teraz chodzi o ewolucję. Co więcej, sugerowano, że niektóre grupy predatorów zaczęły dostosowywać się do zmian klimatycznych i politycznych na Ziemi, traktując ludzi nie tylko jako ofiary, ale i potencjalnych sojuszników w walce z innymi Yautja. Więc co dalej? Czy ludzie przestaną być ofiarami i staną się równorzędnymi przeciwnikami? Czy predatorzy będą zmuszeni zmienić swoje metody, by sprostać nowym wyzwaniom? A może w końcu przestaną traktować Ziemię jako swój prywatny teren łowiecki? Jedno jest pewne, dopóki ludzkość będzie miała wojowników godnych testu, Yautja zawsze będą wracać.